Witajcie widzowie, z tej strony Pan Choinka, dzisiaj z Adim.
Cześć.
Będziemy grali w Stumble Guys. Najpierw co ja sobie to zrobię, zakręcę sobie jest szybko. O! <gasps> Nie, no nie gadaj, że na początku odcinka bym prawie dropnął tego Bolta, tego, jak on się nazywa.
Co? Serio?
No tego, no, coś specjalnego prawie to...
Nie rozumiem.
Co jest?
Rozumiem.
I to tas na komputerze pierwszy raz.
Ech, dobra, nieważne.
A byłoby śmieszne, jakbym tego skina dostał.
No, ja się zapraszam milion.
Dobra.
Czy zapraszam milion razy.
No to najpierw będziemy grali z Aśnie, z Adim. Dobra, zrób tam jakiś tumble, coś, dobra.
Tumble, tumble, scramble.
Ale co to <laughs> było? Od razu na początek darmowego spina zacząłem kręcić.
A ja już zakręciłem i dostałem klejnoty.
A, ja też chyba dostałem tam.
Cudownie! I jeszcze dwie, i jeszcze dookoła dwa epiki.
No.
Cudownie.
I w ogóle dzięki widzowie, że wbiliście, no, dzięki za 170 subów, no.
170 subów.
Ja już chyba nie wiem, ile ja zbierałem te słów, ale nie wiem, u mnie już wczytuj, co to jest?
I co się stało? Co się stało? Co się stało? Ej, to...
Stumble, Trumble jakiś. A co to jest ten Mainurar?
Pomóż mi.
Czy ja nie do siebie dołączyłem?
O, możemy... Nie, po prostu mnie wywaliło.
<laughs>
Dołącz.
Aha, i gram z botem pewnie. Ja nigdy na tej mapie nie grałem i nie wiem.
Dołącz.
Ej, przecież ja tu zginę łatwo.
Dołącz. Dobra, teraz ja nie spoileruj.
Dobra. Ja nie będę spoilerował, ale co jest z tą mapą?
Naprawdę tam jest łatwo zginąć?
No tak.
Okej, weź się dołącz, weź zgiń, nie wiem, cokolwiek, bo
Czekaj, czekaj, ale ten bot nie umie tego przejść. Musi czas skończyć.
on jest botem, przypominam.
No ja tylko chyba... Dobra, już przeszłem z tym botem.
Dobra, dołącz.
Chyba to jest bot, nie wiem, mi się wydaje. Tak, to jest bot?
Tak, to jest bot.
Dobra. Ja to chyba wygram, ale to co, ta mapa jest jakaś...
Dobra.
Nie, nie wiem.
No, chyba.
Dobra, przeszłem ją. Nie, nie rozumiem tej mapy.
Nie.
Nie podoba mi się ta mapa.
<laughs> Dobra, dawaj.
Jakby co, sorry, widzę, że będzie słuchać mojego psa pewnie, więc... Może będzie.
A, nie, nie słychać cię, nie słychać psa za bardzo, ale... No ale szczeka. U mnie też szczeka.
Ale u ciebie jest słychać zbyt, więc dobra.
Tak, bo jest za ścianą.
A. I znów tą mapę dałeś?
Kilometr dalej. No tak.
Dobra.
Ale spokojnie. Z botem, spokojnie.
Z botem.
Z botem, który przegra. Albo kto wie, może ty przegrasz, może ja.
Ja się wyciszę, będę grał. Co jest z tą mapą?
Ale ta mapa taka dziwna jest właśnie.
Co jest z tą mapą?
No właśnie. <laughs> Nie wiem. Ona tak jest kolorowa taka trochę. Nie. Co jest? Dobra, dziwne. Ty na S się to robisz totalnie. Ja cały czas się wywalam jak NPC jakiś. Co jest? Nie, ta mapa jest jakaś dziwna. Dobra, ty już to wygrasz pewnie.
Ej, ten ostatni level jest posrany.
Na mnie jest łatwy trochę mi się czeka. A serio? Na mnie już tamte były trudniejsze od tego. Dobra, elo. A bo ty jeszcze będziesz. Czemu, co ty robisz? Jakbyś to robił specjalnie. Ej, bo ty chyba ten blok spadłeś, on nie miał chyba kolizji. Tak. A nie, on ma jednak. Dobra. Ale nie skacz aż tak na brzuchu. Dlatego tak giniesz jak NPC tak. A co jest z tym botem? Ej, on już się dogania. Ej, bo ten NPC ci się dogania. Ej, bo już NPC już się dogonił. NPC to robi. W całe miejsca skacze. Edi, ale nie wiesz, że nie musi skakać na te kwadraty te jakieś. Nie, bot to... Nie, bot by prawie to jeszcze przeszedł. O, dobra. Jeszcze wypadłeś. Wiesz, już bot to wygra.
Ale jednak nie gra.
Czemu ty chciałeś się popisać?
Tak, nie, nie chciałem się popisać. Myślałem, że zaliczy mi metę i ja spadnę.
Dobra. Block dash, dobra.
Powodzenia. Powodzenia.
Ale to jest botem, więc będzie łatwiej.
Czy ja wiem, może to grać. A jaki piękny jest ten gracz.
To jest dziewczyna.
Widzisz, jaki pro?
Patrz, popchnę go.
Widzisz? Widzisz, jaki pro jest? Widzisz?
Mu na głowę skoczę, czekaj.
Widzisz? Widzisz, jaki jest pro? Widzisz, jak skacze pięknie?
On nawet nie skacze.
Widzisz? Widzisz? Widzisz, jaka jest pro? Widzisz? Co to patrz, ty to widzisz?
No, widzę, widzę.
To widzisz, jaka jest pro? Widzisz?
Na tym się chyba wyrąbie ten bot, mi się wydaje. No, niestety.
No niestety.
Space drop, honey drop, ale w kosmosie.
Ale ja nigdy tego nie grałem nawet, wiesz?
No, mało jest graczy, więc patrz. Możemy tutaj skakać. Dwa. A! Dobra. No co, ten bot się od razu wyrąbał?
A, bo cię od razu wyrąbał i ja się też wyrąbałem, bo miałem laga mózgu.
Ja zgłupiałem to. Najlepiej tą mapę grać na więcej graczy, mi się wydaje. Lub na solo.
No mi się wydaje też.
Najlepiej z graczami w to.
Siolo, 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 siolo. Słuchaj,
Lo, o, ogdasz.
nie rób żadnych trików i graj normalnie, dobra?
Dobra.
Musimy timer, musimy timer.
Spróbujmy jak najdłużej. Co wie, spróbujemy jak najdłużej chyba pewnie.
Ja mam lagi, ja mam lagi.
Ej, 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 Adi! Nie no, nie. Wiesz co, leżałem na brzuchu. Nie mogłem się ruszyć. Leżałem na brzuchu i nie mogłem się ruszyć.
Czemu ty to zrobiłeś?
No leżałem na brzuchu i nie mogłem skoczyć.
No dobra, ale o, ponowne łączenie z grupą.
Bo już przez przypadek dwa razy nacisnąłem i później nie mogłem podskoczyć. Ile tych botów. My też jesteśmy.
No, no sporo, no sporo. Powinienem zapraszać cię do grupy. Okej. I tak zapraszam.
O, patrz, to jest mój brat totalnie. Nie, no zginę, bo te boty mnie popychają, jak nie wiem. Chłop ma tylko samego skina, co ja tylko w innym kolorze.
Zginąłeś?
Chłopy mnie, te boty cały czas mnie popychają. Widzisz, jak one się ruszają?
Zginąłem? O nie. Widzę. Ej, oni robią za mnie tą grę.
Patrz, co tu się dzieje. To jest gorsze niż z graczami grać. Serio.
To jest racja.
Tutaj się pewnie wszyscy wyrąbią. Mówię ci. Widzisz?
Ja tak samo. Ja tak samo.
Patrz, tamta trójka tu przeżyła.
Ja tak samo.
Też tam spadłem.
Ja też tam spadłem.
Czemu zawsze na takich grach tych nazywało niestandardowych lub tam standardowych zawsze na prawym górnym rogu.
Co?
Siedzi w postacie.
Burrito. Ej, chcesz coś zobaczyć?
No. To jest. Ej, udajemy i bawimy się udajemy botów.
A, udaję boty.
Jedynie chyba widzowie będą widzieć, jak przenikam przez bloki.
Jest! Przebiłem się.
Wywaliłem się! Jest!
Jest! Kolejna ściana zaliczona.
Wow, gratulacje! Odkryłeś twoją
Jaki ślizg zrobiłem! Ej, to było fajne, piękne.
ślizguś i umieruś.
Nie no.
Ej, wszyscy wy zginiecie. Whee, rip. Proszę? Ej, zostań w rundzie. Zostań w rundzie.
Dobra. O, przebiłem się przez ścianę znów. Ej, boty też się przez ścianę przebijają. Wziąłeś to?
A mnie podjechałem w laser.
No kurde, widzisz, co tu się dzieje? Nie, no te boty są na serio głupie, widziałeś? O, udało mi się przeżyć. Tak leżałem, no i utknąłem po prostu. <gasps> Dobra. Dobrze, przez mapę wypadnę. Słuchać może mocno moją klawiaturę, ale trochę wątpię, więc... To jest... No, nienawidzę tych botów. Nie no. Adi?
Ja.
Czy ty też tak masz, że te boty cię cały czas irytują i blokują twoją postać?
Uwielbiam tak.
Nienawidzę tych botów, na serio.
Ja też. Don't. Don't.
Co jest?
Nie no dobra, to już nie wiem, co z tym zrobić za bardzo, ale niech będzie. Ej, powiedz, kiedy przegrałeś.
Ja wygrałem. Pivot. Jak to tam się nazywał? Masz? Chyba. Dobra. Powiem szczerze, że już polubiłem tego. Jak to się nazywało? Blockdasha trochę. Dobra, widzowie, chyba będę tu pierwszy. Adi, gdzie ty jesteś?
Dobra, Adi. O, widzę cię, jak biegnie. Jeszcze nie trafił.
<laughs>
Dostałeś lagi, czy co?
No, Sky, ja tak dawno nie...
Wiesz, że już przegrałeś chyba.
Słuchaj, to jest coś, ja tak dawno nie grałem, nie?
O.
Ja tak dawno nie grałem, że aż dosłownie już w ogóle... Ej, tu masz swojego brata w ogóle. Masz tu Stumblegeya.
No właśnie wiem.
Masz swojego tam brata. Czy dosłownie brata.
Ale przeszłeś?
Ja przesłem.
Przeszłeś. No widziałam tego mojego kuzyna starego.
Stumble Guy 7019 prawie na początku jest.
O, widzę go. A nie, spadł.
Widzisz?
Spadł.
O,
A ty przeszłeś, dobra, udało ci się to zrobić.
tak. No, ja po prostu...
Właśnie tylko nie rozumiem, czemu tutaj zawsze muszę stać, jak gram na przykład standardowe. No spoko.
Wiesz czemu?
Nie wiem właśnie.
Bo jakby my jesteśmy w partii, nie dość, że jesteśmy w partii. Jak mnie Ping zabije, to go zabiję.
Właśnie ja mam najgorzej na telefonie, jak mam Wi-Fi włączone cały czas. Ej, bo ja tylko nie rozumiem o tych, widzisz te talerze? Bo ja myślę, że to są wiatraki, bo sami działa. A nie, to są trampoliny! Aha, ja myślałem, że to są wiatraki. Dobra. A ja się dałem nabrać. Dobra.
Zginąłeś?
Przeżyłem i ty chyba zgniłeś, bo cię nie widzę. A, nie, spadłeś. Dobra. Muszę to wygrać. Może obserwujesz mnie? Chyba nie.
Ale tak. Ej, to... Mam pytanie.
Taka mapa jest.
Jaka jest tam ta szansa
Na co?
na Block Dasha?
Nie wiem, ale nie używaj dźwięków, bo odcinek będzie zepsuty na serio.
<laughs>
Po co Discord zrobił takie dźwięki?
To ty takie zrobiłeś dźwięki.
Ale nie, ale te pierwsze dźwięki to nie były moje. Jak mowa o te Discordowe, to takie.
Czyli na przykład...
No klaskanie i tak dalej. Tak. I przestań z tymi, bo
<laughs> No.
przez ścianę się przebiłem.
I znowu nie przegrałem. Ej, czemu?
Co jest? Jest.
Ej, ja mam wielki plan. Ja wiem, że to będzie dla mnie bardzo głupia rzecz, którą zrobię, ale muszę to zrobić.
No.
O ile mi się...
Dobra, jestem 1 na 1.
Słuchaj, ja muszę to zrobić. Muszę.
Nie. Stumble Guy 611 padł.
No nie.
Padł.
Nie.
Dobra, widzowie, mamy... Co to jest za mapa? A czy wiem co to, ale jak się nazywało?
Let's go, spadłem. W ogóle już widzę, te powróciły, jak się nazywa? Te króliki. No, te króliki. Ui! Jezu, jak przeżyłem! Widziałeś to?
Wiesz, że właśnie jest taka technika, jak się...
Dobra, kamień ciszy. <laughs>
Święty kamień. Święty kamień.
Kamień ciszy.
Ej, no patrz na te boty! Patrz na te boty!
To jest. A gdzieś jak ja... <laughs> Ej, widzisz tego Stumble Guy 9, 2...
Tak. 9, 2, 2, 6.
Ten robotnik. Nie, ten robotnik, on tak powoli szedł.
Jaki robot?
Się wywalił jeszcze.
No ten jeden też. <laughs> Jeszcze jeden!
Nie wytrzymał.
Ej, twój klon tu jest! Loguti! Jest twój klon! Nie!
Logunti.
Loguti!
Ej, to są dwa Logunti.
On może jeszcze wygrać! On może wygrać!
Ej, to są...
On wygrywa!
Jest! Mój klon wygra!
On to wygrał!
Mój brat!
<laughs>
Mój brat wygrał! Mój brat bliźniak.
I powiedzieć coś i takie nagle się okazuje, że on wygrywa całą grę, bo on jest normalnym graczem. Ping. Ej, wiesz, że my tu najbardziej przeżyjemy, dopóki Ping nas nie zje? Albo wygłupimy się.
No. A ja mam na telefonie takie lagi, że nie wiem. Nie wiem, czemu ja takie mam. Mam big lagi. Uuu, wow, wow. Ej, Adi, a wiesz, że ja na serio myślałem, że te trampoliny to są naprawdę wiatraki?
Takie wiatraki, które przeszkadzają?
Nie, że po prostu można, jak obok nich ci poleci, a czyli nad nimi to można polecieć.
Aha.
A jednak to są trampoliny takie, no wiesz, jakie są na mapach te trampoliny. Tu ma się te chyba trampoliny mat po wyglądzie widać, tylko są...
Ale ja nawet jak to zobaczyłem, to nawet wiedziałem, że to trampolina.
Aha, ja myślałem, że to jakieś wiatraki. <laughs> Nienawidzę tych autek. Ała! Jak mnie zmiażdżyło. Ui! Co, jesteśmy sami? Nie! Nie wiem, jak się spisywałeś.
Nie! Jeśli ja wygram, dostaję jeden Robux.
Nic!
Jeden Robux.
Ja nie mam... A nie, mam na grupie. Na Robloxie. Czemu nie jesteś na mojej grupie? W ogóle zapraszam na serwer Discord. W opisie dam.
Tak. Będziecie mieli w opisie.
Codziennie gadanie prawie. Prawie codziennie, bo czasem nie mam czasu, ale z Adim pogracie.
Przynajmniej ja przynajmniej ciągle piszę. Jak chcecie ze mną zagrać, to proszę bardzo, ja zawsze aktywny.
No, tylko pamiętajcie, że Adi rage'uje.
No co jest?
Są samochodziki. Sprawdzę. Małe auta leci Monster Truckiem. Let's go. Let's go. Fajnie nim się tak lata. Powiem tym Monster Truckiem bardziej. Ja w ogóle na komputerze jak się fajnie tymi autami gra. No tak jakby. No. Dobra. Ej, Adi, gdzie jesteś? W ogóle. Dobra! Nie, nie wjechałem tam. Dobra. Jakby co, Adi, ja już jestem na mecie.
Co nie? Wiesz, co mnie wnerwia?
Pierwszy od...
Wiesz, co mnie wnerwia?
No.
Te boty. Te boty mnie wnerwiają.
Na tej mapie mnie aż tak nie denerwują. No mi się to jak gracze mi się zachowują. Gorzej jest, jak się gra tą mapę z graczami, mi się wydaje, bo bardziej chyba popychają. Wiem szczerze, że wolę i tak Hot Wheelsy chyba, ale nie wiem. Ta też jest fajna. Nie wiem, czy lepsza od Hot Wheels. Mi się co wydaje, jakby ta gra... Co jest? Czemu mnie tepnęło? Znów miała tak samo, ale się miałam na telefonie tak. Dobra, nie wiem. Co jest? Co jest? Ja robiłem z tym autem. Jest, wjechałem. To jest... Ej, pierwszy raz ja tu jadę. Zobaczymy. O. Co jest? Dobrze spację trzymam. Dobra, lecę. Będę pierwszy na mecie. Dobra, Adi. Patrzę, gdzie ty jest. Dobra. Kto wygra? Ała. Adi. Wiem, jak się tam chyba wywaliłeś. Dajcie. Nie, no co się dzieje? I co jest z moim klonem?
Adi, Adi! Nie! Adi! Nie! Proszę, nie zatrzymaj się! Adi, proszę!
<laughs> Gnoju.
Ej, bo to... To był półfinał! To był półfinał!
Półfinał.
Pierwszy to już był...
Był półfinał.
Ej, nie, no mój...
<laughs>
Patrz, co się dzieje z hamistrzem, tym z moim klonem.
To. Czekaj.
Nie, no on utknął.
O, co? Ale smutek.
Smutny bardzo.
On podskakuje.
No on utknął, zbugował się jak NPC. To jest NPC.
On jakby ma dalej swoją drogę, ale jej jakby, ale ona nie wyczytuje, że on jest w jakiejś dziurze.
No. <laughs> Przypomniało mi się, jak grałem w tego chyba. Jak to się nazywało? Jak to się nazywało?
Hamik Stumble.
Coś z autami to było.
Hamik Stumble. Chimik Stumble.
Nie Fast and Furious. Co? Jak się nazywał? Nie pamiętam, ale pamiętam, że tam były boty, które jechały autami, no i zawsze jak wjeżdżałem, to zawsze one utykały i nie mogły odjechać, bo one się zablokowały, bo one miały wyznaczoną tą drogę, jak poza tą drogę wjechały.
Sky. Czekaj, to jest finał. To jest finał.
No.
Skup się. Skup się. To jest
Laser Tracer.
Myślę, spodziewałem się czegoś innego. Szczerze.
Ja Block Dasha albo lawa.
Żegnaj, żegnaj, ja odchodzę. Ja odchodzę, ja odchodzę, ja odchodzę.
Zginął. O, żyjesz. Co to jest? Jestem uśmiechnięty, widzisz? Powiem szczerze, widzę, że ja tu mam mniej skinów niż na telefonie, bo często gram na telefonie i robię spiny i tak dalej. W ogóle będę wydawał na Stumble Guysa. Będę robił gruby opening. Więc dobra. Penelogin zginął na moich oczach.
Więc włącza się oglądać.
Stumble Guys 2, 8, 17 plus Stumble Guys 9, 9, 7, 1 został. Budowlaniec, lecisz! Ej, czy nie jestem Dobra, kolejny się odpadł. Za co ten on wszedł normalnie w raser? O, prawie bym zginął. <laughs> No co, niebezpiecznie tu się zaczyna. Co ja? Nie gram. Adi totalnie. Za dużo! Skupiałem, co tu się dzieje!
O! Wow! Dobra, tu widać, że... Dobra!
No śmieciu, popchnąłeś mnie! Nienawidzę cię.
Dobra, to co ja chyba to będzie koniec odcinka, mi się wydaje. O.
No to jest nie fair, bo ty mnie popchnąłeś.
No bo <laughs> widziałem jak... No dobra, czekaj.
<laughs>
Wyjdę z tego. O! Odbierz nagrody. Kręcenie na koniec będzie. Dobra, zobaczmy, co wypadnie. Epicki? Nie, zwykły. Jakaś babka. Stumble Jill.
Słuchajcie, ja też mam skin. Ja mam zwykłe, szczęśliwe kręcenie. Same skiny, co mi wypadnie?
A, nie wiem.
Kurczak. Kurczak.
Zakręcić... Ej.
Czaj, czarny.
Zakręcić zwykłymi skórkami?
No.
Nie wiem. Nie, nie będę. Dobra, widzowie. No to będzie to chyba koniec odcinka. No, to będzie koniec. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Był z nami Adi. No i do zobaczenia.
Cześć. Pa, pa.